Alex Mercer.
It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become. The nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I kinda lose control. It's something radical. I must confess that I feel like a monster. I, I feel like a monster. I, I feel like a monster.
Cześć, witam was wszystkich serdecznie, nazywam się AuronN siedemnaście, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Prototype Duo. Lecimy z nowymi misjami Blacknetu, tym razem nie z grubej rury, a z wąskiej. <laughs> Jak to było suche. Cokolwiek. Idziemy robić questy. Idziemy expić. Będą pewnie, no znowu pewnie w Blacknecie przesiedzimy cały odcinek, bo niestety tak teraz będzie yy, coraz więcej się robi tych misji.
Dennis Wayne, head of the Orion Revival Project.
Dobra, puść tego, z której?
Don't like the sound of that.
Here you are. There you are, cheese tits. Tam jesteś, syneczku. Jesteś gdzieś tu. Tutaj sobie idziesz, tak? Dzień dobry. Zobaczymy, zobaczymy, jak sobie poradzi z moim pushem. I jeb w łeb! Z grubej rury frajera. Długo to nie zajęło. Mamy jego wspomnienia. Oh yeah!
Blackwatch thinks it can circumvent us by sending information via helicopter couriers.
They couldn't be more mistaken, sir. I've got people stationed on critical rooftops all over the city. Those choppers are coming down.
Good.
Co ja robię?
Want that data retrieved.
Nie gryź paznokci. Adaś, nie gryź paznokci. Dwie misje, dostawa cargo, jak miło. To mi akurat pasuje. Tu jakie koksy idą. Dobra, tym razem już nie będzie chyba tak czysto.
Last thing I need is more super soldiers. I ought to pay Ballista four a visit.
Okej, więc lecimy tym razem, żeby zebrać probówki i uniemożliwić odtworzenie projektu Orion. A ta... <laughs> What the...
Viper four four, this is Viper. A Blackwatch chopper carrying all of Dennis Wayne's Orion research has gone down. We need immediate retrieval.
A oni to pierdolą, nie?
Reviving the Orion project.
No, dziś jestem pod ostrzałem, zaczyna się.
Converge on hostile and engage. I want them dead.
Don't be too sure about
Wspina się!
Viper four four, I need a sit rep.
I'm moving like hell. No, już mi trochę hapsy zleciały. Nawet byli w stanie mi tyle zrobić.
Won't that be a shame?
O, gdzie ta skrzynka jest? Tutaj, dobra. Jestem ślepy. Ślepy w chuj jestem. O Jezus. Wow! Kurwa jebana. Dobra, będę potrzebował tarczy. No i nie zdążę! Kurwa!
Viper four four, this is Viper. A Blackwatch chopper carrying all of Dennis Wayne's Orion research has gone down. We need immediate retrieval. This is our last chance of reviving the Orion project.
Teraz mam więcej czasu, tak jakby. Zmniejszyli mi poziom trudności? Nie wiem w sumie.
Don't be too sure about that.
Ale napierdalają. Ale we mnie strzelają.
Oh, won't that be a shame?
O, that be shit. Dawaj, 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 bo znowu ci się czas kończy. Kurwa, to one są tak w chuj oddalone od siebie, że to jest patologia. Kurwa, już jestem w dupiu. Dawaj, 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 teraz jest lepiej. A to już ostatnia. Co jest? Aha, ucieknij przed alarmem. Ja pierdolę, przedostatnią wtedy zjebałem. Ale patologia.
Dziękuję za uwagę. Nadal w ciele Rileya. Dobra, dostawa cargo wykonana.
Moment of silence for Project Orion.
Uczcijmy minuto... Minę... Tu skrzynka jest. Gdzieś tu cię słyszę, skrzyneczko. Gdzieś jest. Dobra, wyjąłeś mu z dupy.
Archival recording, two hundred twenty-four days ago.
Still, sir, a brothel? Here? Now?
They've been here for months, Riley. It's human nature.
But under the constant stress, the constant danger, I'm just surprised is all.
Careful. You're letting your Midwestern upbringing show.
Lol. Ciekawa pogadanka. Soren Donald. Zaraz się nim zajmiemy.
Soren Donald. Another goddamn scientist this world is better off without.
Kolejny naukowiec, bez którego świat będzie lepszy. Ciekawie powiedziane. Witam kolegę. Wspomnionko.
You notice anything strange about Field Team Gamma two?
Yes, they all have doctorates in xenomorphology.
Well, yeah, there's that. But have you ever actually talked to them? They seem kinda creepy.
Creepy.
Donald, this is Gentek. I mean, come on.
I mean, come on. Wsparcie Genteku dwanaście C.
Viper, this is Doctor Kishino. Be advised that I've got two field teams, Gamma one and Gamma two, at infection sites now, conducting scans.
Kishino.
Here, I'll send you the coordinates. Over.
Roger that, Doctor Kishino.
Dziękuję.
Your teams will have full Blackwatch protection for the duration of their investigations. Over.
Might need more protection than that.
Might need. Zobaczymy, co z tego wyniknie pozytywnego. Lub też nie. We'll see, we'll see. Dobra. Witam kolegę. Zauważyli mnie? No fucking way. Nie, nie zauważyli mnie. Dobra.
Kurwa, obserwują siebie wszyscy nawzajem, co za zjeby. Naprawdę wszyscy się obserwują? No to chuj. To niestety muszę to pierdolić.
Doctor Kishino, this is Viper. We've lost contact with Gamma one. Stay on high alert.
Pożeranie naukowców zawsze na propsie.
Roger that, Six. We'll keep on high alert.
Stare dobre czasy.
Fucking tattletale.
Ciebie zjem, bo miałeś jakieś D N A.
You just had to get
Oh shit! Ale mnie pięknie złapał.
If I could avoid you, believe me, I would.
Teraz trzeba ich puszować. dziewięćdziesiąt sekund to niedużo.
three two. Say again?
Jeden leży. piętnaście sekund. Aha, dobra. Zmutowało mi ostrze, więc teraz będę musiał szybko... Aha, a ich jest trzech, tak? Czekaj, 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 czekaj. Trzeba puszować. trzydzieści sekund. Kurwa, jak mi to ostrze nie zaczęło mutować, to by było lepiej. Oj, chyba nie zdążę. Mam taką cichą obawę. No trudno się mówi. Tu jest jeden, kurwa, kogo ty łapiesz, debilu?
You got nothing, Heller! You are nothing!
Weź go żryj, kurwa. Dobra, teraz ten, dwadzieścia sekund. Już źle z czasem nie jestem. Kurwa, zostaw czołg! O, udało się. Fartem, kurwa, fartem. Defensywa! Dobra, twardogłowy. Zmniejsza zadawane obrażenia, pewnie, że tak. U, nie ma nowych tych żadnych. To idziemy robić questa. El questo.
Skrzyneczka. Bo expik zawsze się przyda.
Field recording, two hundred twenty-four days ago.
Muszę się skierować tutaj.
What part of nothing gets in or out did you not understand, Corporal? The boy only wanted to know if his father was still alive, sir. I don't care if either one of them lives or fucking dies. No information leaves the green zone. Yes, sir.
Dokładnie. O, już chciałem skręcać, ale widzę, że życie pokierowało mną inaczej. Dobra, lecimy z questem.
Brooks here.
Can you send me Doctor Archer's last known location?
Archer's gone. She and her team disappeared after Heller killed Koenig's people. Last member of Archer's team to go dark was a Doctor Gutierrez. I'll send you his last known coordinates.
Roger that.
Doktor Gutierrez. Doktor Gutierrez.
James, where are you? Looking for someone named Doctor Gutierrez.
Tatuś, nie przeszkadzaj.
He used to work for Archer. If I can find him, I can find Archer. Maybe get to the bottom of this White Light project.
De donde puedo. Watch your back, James. Mercer is still out there. I don't think he'll take kindly to your messing with his plans.
I'm not afraid of him.
I don't give a fuck. Dokładnie, nie boję się go. Przy najbliższej okazji przypierdolę mu w mordę. Ok, jesteśmy na miejscu. O, tu będzie nowy skill.
Now that right there, that is the shit.
That is the shit! Mówię jak taki typowy kurna murzyn, nie?
Shit, where'd he go? Ah, damn.
Dobra, musimy go znaleźć.
That fucker just did that to distract me.
Tam sobie spierdalasz? Chodź, synuś, chodź.
James, did you find Gutierrez?
Maybe. I'm chasing another of Mercer's henchmen. Call you back.
Too slow!
Dobra, lecimy tutaj. Uuu, nice. Nice goggles. Wow! Jebany!
Chcesz mnie kurwo zaskoczyć, ale ja się nie dam. No weź go jebnij o podłogę, dobra.
Don't, don't kill me! You won't regret it!
Bo żartujesz, kurwo. Co on trenuje, kurwa?
Okay. Now you know to take every possible precaution for this one, right?
Harry, this message is from Doctor Koenig and Doctor Archer, and you know where it's going. You think I'm gonna take a chance on disappointing Alex Mercer?
Good. Deliver this to Base Adams. Don't waste any time.
Sam se wybuchaj. Jak masz potrzebę.
Was that him?
No, but he was taking a message from Doctor Archer to someone at Base Adams. I'm going to see if that someone is Gutierrez.
Lecim dalej. To są te momenty, kiedy człowiek w sumie nie ma... Kurwa. W sumie nie ma nic do powiedzenia i tak mu nie idzie. <laughs> I jakoś tak to wychodzi niestety. Dobra, znajdziemy zaraz wtykę doktor Archer. Zapoluj na wtykę.
So that's where Archer's pen pal is hiding.
Siedzi pizda w środku?
Gotta draw him out somehow. An exploding soldier should do the trick.
A no.
All right, this ain't gonna work if they see me.
Dziękuję kolego za uwagę.
Holy Jesus, what the hell was that? James Heller! You'll never find Doctor Archer.
Wybuchający żołnierz powinien wystarczyć.
That search ends here. Uh, Red Crown, this is Red Alert six one. I have an infected hostile at Base Adams.
Myk o podłogę.
Oh shit, Sergeant Heller. I got Sergeant James Heller at Base Adams.
Dragon, this is Red Crown. Divert forces from Base Charlie and Base Echo to Base Adams. Over.
Tyle jeśli chodzi o ciebie, kolego. Co tam pamiętasz ciekawego?
Doctor Gutierrez, you're sure this effect will propagate? Even a small sample introduced into a larger specimen will facilitate the conversion. Archer simply needs the exact process.
And it'll really do this thing. What you described?
Rest assured, as soon as he makes the connection, Mercer will control every last drop of white light in existence, right down to the molecular level.
Jak premia porażka? Co ja w sumie miałem zrobić? Dobra, chuj. Nawet nie zobaczyłem, co jest w premii, nie przeczytałem tego. Dobra, już tam.
Okay, fuck this wild goose chase. I'm finding Gutierrez, and I'm gonna ask real nice what Mercer's doing with all this white light.
Gutierrez! Z tyłu. Plecy. Dobra, tam będzie. O, z tego co pamiętam, ma towarzystwo.
Fine. I'll have Gutierrez in a moment.
Be quick, James. If he's on the White Light Project, he'll probably be defended.
Tutaj jesteś, frajerzu. A! Ruszył z grubej rury.
Ah, Jimmy Heller. I've heard so much about you.
Jimmy!
I wondered if I'd get the pleasure.
Yeah, that's great. Tell me where Archer is right fucking now.
Co jest w moim ręku ma?
Not even if you asked politely.
No, same wole. Dobra. Dobra, polecimy tutaj po kolei z tematem.
Well, this punishment can stop any time you want it to. Oh, well, I didn't like him anyway.
I tak go nie lubiłeś, tak? Spoko. Aha, dobra. Taki tam random hit.
Oh, poor, poor Heller.
No i gdzieś się tu wjebał, debilu. Złaż, kurwa, na ziemię. A, przyjąłem to na klatę, kurwo. Następny, dobra, teraz ty, kurwa, koleżanko.
Just a few more. Come on.
A cholera.
You think you can stop me? Try it.
No! No zobaczymy, chyba mogę jednak. A już, już jesteś mój? Dziękuję za uwagę. Drugiemu koledze. Co z moimi nogami? Widzieliście te nogi?
Doctor Archer, has your team accomplished their goal?
Implementation is ninety-eight percent complete, Doctor Mercer. Virtually every existing store of white light has been treated.
Not good enough. I want all of it.
You want me to go back? Sir, the risk of exposure is...
The risk if you don't go back will be far greater.
Yes, sir.
Okej, i to chyba tyle. Tak, koniec questa. I na tym ten odcinek zakończymy. Tylko jeszcze telefonik sobie odbiorę.
Father, still no idea where Archer is, but this white light thing sounds like Mercer's fucked with all of it.
My God. If we find Archer, maybe we can do something about it. I'll tell Athena to keep looking.
I'll go back to Rook's. She's bound to turn up.
W sumie to czemu ja biegnę przed siebie, to nie wiem. Dobra, i zajmiemy się tym już w kolejnym odcinku, a tymczasem żegnam się z wami, komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, pamiętajcie, żyjcie dobrze, bądźcie aktywni, kocham was wściekle, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!